Good morning, Kambodża. Hej, hej wszystkim. No co? Kolejny dzień. Znowu na siłownię trzeba jechać. <laughs> Niestety. Ale ładnie dzisiaj. Słoneczko świeci od rana. Wczoraj trochę popadało, ale tak delikatnie, nie? Także uuu, komu w drogę, temu sznurówki. Jedziemy, a potem do, oczywiście do warzywniaka, po warzywa. Hej. Dobra, słuchajcie, idę na rynek do, do swojego tam partyzanta. A, dobre warzywa, świeże, zawsze coś dorzuci jeszcze. Także idziemy do, idziemy do swojego sprawdzonego, chyba że, chyba że go dzisiaj nie będzie, ale, ale jednak ma swoje miejsce chłop. Ostatnio często go tam widuje. Ma swój punkt, także podejrzewam, że, że będzie. No i znowu zrobiła obiadek i uciekła na balkon. I uciekła na balkon się tam znowu wygrzewać. Mój ty panie, dobra. Wracamy do stołu wtedy. My wracamy do stołu. Smacznego. My jedziemy do sklepu, a kto tu przyszedł się przywitać jak zwykle?
Nasza Lalusia.
Piotrulek.
No. O, kotek. Patrz, tam drugi kot, kocur.
Drugi kotek jest, tak?
Tam ko- kocura wypatrzyła.
A, a widzisz, dlatego ona bystra się zrobiła, a? Co tam się dzieje? Jakiś drugi Piotrek jest? <laughs> Dobra. Znowu mięsa z dziesięć kilo, nie? Kto to je tyle tego? A tutaj te... Uff, nie za bardzo mi się to, to, to podoba, nie? Wygląda ładnie, jak jakieś placuszki czekoladowe, nie? Ale to, to jest ta krew ścięta. No hej, słuchajcie. Jadę, naładowałem drona, baterię. Jadę do Adama porobić jakieś przybitki ee, z tego basenu, jak to tam wygląda z góry, nie? Zobaczymy, jaki tam jest krajobraz. A jak nie na bezczelnego, to się wbiję przez płot i po prostu wejdę i odpalę drona i ponagrywam, nie? Także lecimy. <laughs> Uwaga, wjechaliśmy. Szuru buru, szu, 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 szu. <laughs> Mówi, jak będzie, cześć, jak będzie brama zamknięta, to wbijam przez bramę. <laughs> Cześć, Marcinie. Cześć, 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 Adam.
Jest, idź stąd.
Dobra, zobaczymy, co tu ciekawego się, się dzieje.
Przecież zobacz.
Na razie nic, ale to, ale to na razie, za chwilę pogadamy, na razie.
No i w pizdu i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Latał, latał i wylądował. Już nie chcę mówić co. Chciało mi się zmieścić między palmami, nie? Chciałem po prostu między palmami polatać, tak? No. I polatałem. Znowu do naprawy. Boże, dobrze, że do basenu chociaż nie wpadł, nie? Bo to już by było pozamiatane. Także polataliśmy, nie? Nawet jednej baterii nie zdążyłem zużyć. Nie, już więcej nie ryzykuję, bo żadnym między żadnymi drzewami, bo to jest za drogie hobby. Także zabieramy to badziewie nieszczęsne. Zabieramy do naprawy i do trzech razy sztuka, nie? <laughs> No, za czwartym razem to już będzie, kupię helikopter, będzie bezpieczniej chyba, nie? Niektórzy mieli ubaw. <laughs> Ale dobra, jedziemy do chłopaków. Jest fajny punkt, gdzie naprawiają te rzeczy, nie? Także no pewnie nie obędzie, nie obędzie się bez wysłania do Phnom Penh. No ale to jest kwestia tam trzech, czterech dni, nie? Bo... No nic, życie. Żyjemy dalej, no. Mam nadzieję, że będziemy następnym razem bardziej ostrożni. Na razie.
No, przyjechaliśmy do miasta, żeby zobaczyć, <laughs> co tam ciekawego, tak? Dzień dobry. O, no słuchajcie, idziemy do sklepu i przypadkowo spotkał nas widz. Jakiś błąkający się Polak po ulicy Kambodży. <laughs> No ale poz poznał, Marcin poznał nas, żeśmy chwilę pogadamy i pójdziemy dalej, nie?
Witam, witam, cześć, Marcin jestem.
Ale miło jest, że jesteśmy jacyś tam gdzieś, czasami ktoś nas rozpozna, nie? Także pozdrawiamy i pozdrawiamy Marcina. Leci, ma tutaj jakiś hotel gdzieś i zobaczymy, chciałbyście się też spo-, pospotykać z niektórymi, nie? Także zobaczymy, co będzie dalej. Na razie. Hej. <laughs> No ale miła niespodzianka, nie? Pierwszy raz tak chyba, czy drugi nas ktoś tak zaczepił, nie? Że, że poznał, nie? Coś, coś mu się tak wydawało i przepraszam i, i poznał, nie? I zaczepił nas chłopak, no. Także jest to, no, takie całkiem inne doświadczenie, <laughs> wiecie, nie? Zawsze, zawsze gdzieś sam człowiek szukał gdzieś, nie? O, zobacz, to jest ten tamtąd, to jest ten stamtąd, nie? <laughs> A tu, a tu nagle, nie? Taka niespodzianka, nie? Poznaje, poznaje, no.
No bardzo miła niespodzianka usłyszeć Polaka tutaj na ulicy, który się widzi, który się...
No tak i wiesz, jeszcze, że poz-, poznaje nas z jakiegoś kanału, nie? <laughs> No. Dobra, idziemy do sklepu zobaczyć ciekawego. Komputery z ciekawości, bo klawisz zaczyna coś faksować, ale, ale trzeba zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda, to za chwilę. Dobra, no oglądam te Asusy, bo te, ten mój już tam już taki na wykończeniu jest, ale, ale ceny w miarę, nie? Także można dostać i mi te, te sam, ten sam rozmiar, ta sama wielkość, większego nie potrzeba. Ten jest gamingowi, ten jest do, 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 do renderowania dobry, nie? Także, także około dwóch tysięcy złotych. Nie? No, nie ma, nie ma, ten jest dużo droższy, nie? No ale dobra, jeszcze, jeszcze popatrzymy gdzie indziej, bo tu jest jeszcze jakiś sklep. Thank you very much. Thank you. Tu jest jeszcze jakiś e, oryginalny sklep Asusa, także trzeba popatrzeć.
Nie od razu. Dobry wieczór, dobry wieczór. <laughs> Hello, hello, hello. Idziemy oczywiście na co? Na smoothie, nie? Jak już jesteśmy w okolicy, mówię, dużo turystów jest, bardzo dużo, nie? To wejdziemy zobaczyć, co tam, posmakować. Dobra, to idziemy. <laughs> Chodźcie ze mną. Gdzie Anka siedzi? Tu. O, a kto tutaj jest? Anka?
Cześć.
Cześć i czołem, wita wesoły Romek. Skąd się wziąłem? Zamówiłaś już?
Tak, ale dziewczyna stoi w sumie, no.
No to dobra. Jak już w oczekiwaniu na te smoothie, to podejdę kawałek dalej i zobaczymy, bo tutaj się otworzyła jakaś, jakaś nowa knajpka, nie? I prawdopodobnie zespół gra. Także zobaczę z ciekawości, czy faktycznie. Bo ostatnio widziałem shorta Bartka i wkleił, że jakiś zespół tutaj gra, ale, ale nic nie słychać na razie. Może jeszcze za wcześnie, nie? O, tu pani owoce, sałatki owocowe sprzedaje od razu, nie? Mango, zielone banany, marchewka, ogórek, wszystko razem. Jakaś, jakaś sałatka owocowo-warzywna. Owocowo-warzywna, nie? A gdzie ta knajpa była? Chyba kawałek dalej. Tylko nic nie słychać. Albo przerwę mają jakąś. Albo mają jeszcze jakąś przerwę w graniu, chociaż nie wiem, czy to tu? Tu jest jakiś... A, Jungle Burger? Czy to było tu, czy to było w... Czy to było w Bambu? Nie, tu jest cisza totalna. Dawno, dawno mnie tu nie było. Się pozmieniało, pootwierało się tu jakiś salon, tego też nie było. To były same remonty. Chyba w trzech różnych knajpach same remonty były. A dzisiaj już jest... No, przyszykowali się do sezonu. Dzisiaj już jest wszystko otwarte, nie? Właśnie, zobaczcie tu jakiś tego, przy tatuażach. Przy tatuażach. Przy tatuażach otworzył się minibarek taki, nie? Pubik taki. For YouTube channel. For YouTube channel. Yeah. Oh, my, <laughs> yeah. How are you, my friend? <laughs> I have, you know, motorbike. I have motorbike. <laughs> Yeah.
Racing with me. Racing.
Yeah. I to jest o, o gościa tutaj barek i od razu tuk-tuk ma, reggae, wszystko i, i gitara, no dobra, dobra, fajnie.
Okay, nice to meet you.
Nice to meet you, brother.
Nice to meet you.
Where you from?
Poland, from Poland.
Poland.
Yeah.
Wow. Me, Russia.
From, no, yeah, right. <laughs> You're from Cuba. Cuba maybe.
Jamaica.
Mexico. <laughs> Jamaica, yeah. Super nice. Dobra, lecimy dalej. <laughs> No, zobaczcie, jak chłopak dłutuje. To chyba skóra jest. No, żmudna praca, nie? This is skin, right?
Yeah, skin.
Skin. Yeah, uh, yeah, yeah.
Yeah, leather cow skin.
A, widzicie, no. No trochę się napracuje, nie? Ale tu mamy, nie? Ozdoby do powieszenia na ścianie. Jak ktoś lubi takie klimaty, nie? Zobaczcie. Już tego narzeźbił, co? Nadłutował. No. Oczywiście. Ale wzory. Kurcz. Od najmniejszego do największego, nie? A tam na ścianę nawet takie ogromne. O. No. Bardzo ładnie. Jak potrafi, umie, to niech robi. Nie wiem, nie mogę znaleźć gdzie. Chyba że jeszcze nie grają. A tu są... Jezu, to wygląda jak bób z daleka, to są ślimaczki. Ślimaczki. O, knaj, knaj, widzisz?
ក្តៅក្តៅ Yeah, it yeah.
Babcia no. Oh my God, man. <laughs> Good, ćnian? Ćnian? <laughs> No to jak ćnian, to ćnian, nie? Uh, aż mnie wzdrygło, jak zobaczyłem tego ślimaczka, nie? Dramat. No dobra, a smoothie już czeka, tak? Dobre? Ale nalali pod...
Trochę mało słodkie, ale dobre.
Polali pod korek, kurczę. Pod korek. Z górką nalane, nie? Dobra, to smakujemy. Byliśmy odebrać nowe paczki.
To są twoje okulary.
A, okulary to przyszły, no, na noc. Do nocnej jazdy.
A tu?
A tu.
Rozpusta.
Tak. Robimy unboxing. Zobaczymy, co tu ciekawego jest. No. Większego noża nie. Zobaczymy, co tu przyszło. No, tylko uważaj, żeby się czekolada nie wylała. <laughs> mm. W termo chyba ten zapakowany, co?
Tak, tak, tak.
Ale numer.
Wow.
Widzisz? Miękka? Twarda?
Tak.
Twarda? O! Dobra, ostrożnie. Delikatnie. Patrz, widzisz. Termosik zrobili.
O, co? Czekoladki przyszły. O, no coś, no właśnie o to chodziło. No i to ta, ta wielkość właśnie, nie?
Mhm.
No i dobrze, no to teraz na, starczy na tydzień. <laughs> Dobra, rób unpacking tego małego badziewia. To później. Patrz, nawet twarde są, nie? Ty, zobacz.
No.
Zobacz, jak to jest w tej temperaturze. Zobacz, nie tam leżało.
Przecież oni tutaj, wiesz, potrafią to wszystko zorganizować.
No.
Nie jesteś pierwszy.
Pokaż. Pokaż, jak to wygląda. Delikatnie. Otwieramy. Uuu, widzisz. A, widzisz, tu mamy nowy.
Są okulary.
Tak, i są na nocne, no.
Są nakładki.
No, na, na noc, tak.
Czyli na słońce i na nocne. To
A to jest jeszcze chyba do korekcyjnych, nie? Jak ktoś by chciał sobie korekcyjny. Dobra, no, to, to o to chodziło.
sznurek. Czy jest ściereczka jeszcze pytanie?
Jeszcze jest ściereczka.
Jest woreczek, jest ściereczka i jest smycz.
Jest ściereczka, dobra, wszystko jest. Dobra, później będziemy przymierzać, czy pasuje. Udało się. <laughs> Zobaczymy. Bo tak, miałem nocne te okulary, no bo nie mam przyłbicy, nie, do, do, do kasku, a była, była przyłbica, ale to było całe porysowane, zatłuszczone. Wolę mieć okulary takie opływowe i, i, i lepiej mi zdają egzamin, nie, niż ta przyłbica. A po drugie, w nocy, no tu się szybko ciemno robi, nie, i te niwelują te światła, bo przecież tu prawie wszyscy jeżdżą na długich światłach, nie, już to jest dramat. Niektórzy w komentarzach mówią, dlaczego ja jeżdżę wieczorem w słonecznych okularach. To nie są słoneczne okulary. O, tutaj widać teraz będzie, jak widać tam, co jest za tym. To nie są słoneczne okulary, to są te okulary anty... Yy, ten blask, jakieś promienie dodatkowe, wiecie, tak jak tutaj jeżdżą na tych długich światłach, nie? I te jeszcze kupiłem w Polsce, w Decathlonie, one świetnie się sprawdzają, nie? Bo yy, na słońce typowo tutaj, które pada z góry, to takie zwykłe okulary tak, jakoś tak niekoniecznie to, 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 to mm, no, się nie sprawdza, nie? Tak jak w Polsce, bo w Polsce normalne okulary słoneczne sprawdzają się, nie? Bo to słońce też pada pod innym kątem. Tutaj tak nie za bardzo, bo to z góry pada, albo później przy zachodzie ostro, nie? I te okulary świetnie się sprawdzają na jazdę dzienną. Chociaż w nocnych też, i, no, nocą też jeździłem, one delikatnie mocniej przy to światło tłumią niż te typowo nocne, żółte, nie? Ale też się nadają, ale wolę w nich jeździć w dzień. Ale tutaj mówię, zamówiłem specjalne, bo tu kupiłem jakieś badziewie tam za trzy dolary i to się zaraz tam gdzieś tam uderzyłem, pękło. Ale to są już takie, już takie lepsze te okulary i mają, właśnie widzę, że wymienne i chyba, i chyba jedne też są takie jak te moje tutaj z tego Decathlonu. Chyba to będzie to samo. Podobne szkło. No to dobrze, to bardzo dobrze.
I też mają opływowe, no bo tak czy siak, bez przyłbicy, bez niczego i tak trzeba mieć jakieś okulary, bo te muszki czasami jest, jest taki okres, że tych muszek pełno, to leci wszędzie do oczu, do, do tego. No musi być, albo przyłbica, albo okulary jakieś muszą być. No. Niektórzy nie mają w ogóle, ale na, noszą na co dzień okulary, nie? Także to tam zawsze też trochę ochroni. No, także jedne są, jedne są dzienne, drugie będą nocne. I gitara. Na razie.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.